Czcigodni kapelani, panie pośle, panie prezesie, panie łowczy okręgowy, pani łowcza, czy pani łowczy, przepraszam, panie łowczy z Nowego Sącza, koleżanki, koledzy myśliwi, leśnicy. W imieniu małopolskich leśników ja chcę oprzeć też o trzy słowa, czyli pogratulować, podziękować i życzyć. Czego? Budowania. Nie tylko tego obiektu, bo ja myślę, że obiekt każdego rodzaju takiej infrastruktury łatwo wybudować, ale gorzej budować tą właśnie wspólnotę i jedność. I tego myślę, że nam jako środowisku myśliwych, ale także leśników trzeba właśnie życzyć i pogratulować w tych czasem trudnych, trudnych czasach. I myślę, że to, co dzisiaj jest potrzebne dla nas, to jest ta jedność, o której apelował i życzy nam właśnie pan profesor. I nieważne, jakie przyjdą jeszcze trudniejsze czasy, ale jeżeli będziemy w tej wspólnocie, a przecież historia nas nauczyła i to ta historia człowieka pierwotnego, że wtedy, kiedy byliśmy jako grupa tych, którzy polowali, którzy zabezpieczali byt człowieka, tej grupy plemion, udawało się przetrwać. I jesteśmy dzisiaj wspólnie. Także z okazji tego naszego święta, świętego Huberta, niech on nam wskazuje, niech nam błogosławi i szczęść Boże, darz bór.